Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać jedną z ciekawszych funkcji w The Sims cztery, która umożliwi nam na decyzję, ile nam się urodzi dzieci, jak i również w pewnym sensie będziemy mogli zdecydować i wybrać płeć naszego przyszłego dziecka. Pokażę wam dzisiaj dwa sposoby. Pierwszy sposób nie wymaga żadnego moda i tak naprawdę żadnego dodatku. Możecie to zrobić i na konsoli, i na komputerze bez problemu, ponieważ jest to ukryta funkcja już w podstawowej wersji gry. Drugi sposób jest to sposób z modem. Najprawdopodobniej wam się nie spodoba, bo moim zdaniem trochę psuje zabawę, ale na pewno jest garstka takich osób, które lubią grać tak jak ja i lubią nawet nad tym mieć pełną kontrolę. Także zaczynamy. Moi drodzy, dzisiejszy filmik będzie trochę takim eksperymentem, to znaczy, że ja też tego systemu nigdy nie sprawdzałem, więc jestem bardzo ciekaw. I teraz tak, e, zachodzimy sobie najpierw w ciążę i pokażę wam system, który pozwoli nam mm, jakby na wybór właśnie płci dziecka. Ok, babka idzie sobie zrobić test ciążowy i proszę bardzo, jesteśmy w tym momencie w ciąży. Mm, I teraz tak, trochę tak za kulisami, słuchajcie, bo jesteśmy w momencie, kiedy jakby nie używamy żadnego moda, ale mamy M C Command Center, do tego przejdziemy sobie zaraz. Tutaj mamy taką zakładkę ciąża i możemy sobie w tym momencie już podejrzeć, że nasze przyszłe dziecko to jest dziewczynka. I my w tym momencie będziemy się starali zrobić, żeby z tej dziewczynki był chłopiec. E, co warto dodać, możemy decydować tylko e, i w momencie, kiedy mamy pierwszy trymestr. Kiedy już wpadnie nam drugi, nie mamy możliwości decydowania i zmiany tego wszystkiego. Żeby mieć chłopca, należy słuchać muzyki alternatywnej i jeść marchewki. A żeby mieć dziewczynkę, należy jeść truskawki e, i, i, i słuchać muzyki pop. Tak, właśnie, dlatego nakupiłem, słuchajcie, tyle nasion i nam w tym momencie są potrzebne, skoro my mamy dziewczynkę, no to będziemy musieli jeść marchewki. No to na przykład zjemy sobie e, po dwie, trzy marchewki, właśnie, no nie wiem ile do końca tego ma być, czy to jest, wiecie, jedna i, e, i to już wystarczy, czy na przykład trzeba jeść tego więcej, no ale powiedzmy, żeby ona sobie zjadła z trzy marchewki i teraz pójdziemy sobie jeszcze posłuchać na przykład tej muzyki alternatywnej i żremy w tym momencie te marchewki po prostu jak, e, no jak świnia. Słuchamy muzyki alternatywnej, cały czas, słuchajcie, leci al- alternatywka. Okej, moja simka zjadła tak naprawdę wszystkie marchewki, które miała. Cały czas słuchamy muzyki alternatywnej i w tym momencie już powinno nam się tutaj pokazać, no właśnie, że z dziewczynki zrobił się chłopiec. I teraz słuchajcie, postaram wam się pokazać na odwrót. Zrobimy z chłopca dziewczynkę.
E, tylko tak jak mówię, jeśli nie możecie na przykład znaleźć niektórych nasion, bo niektóre można kupić na przykład przez kompa, prawda, przez zamawianie, albo można na przykład kupić nasiona w trybie budowania, no ale na przykład widzę, że z truskawką jest duży problem. Możecie na przykład poszukać w okolicznych miejscach na jakieś, e, jakieś nasionka, jakieś ogrody, jakieś krzaki i powinno nam to znaleźć. Także słuchajcie, lecimy szukać truskawek, e, bo ja ogólnie no nie mogę tego wynaleźć już od dłuższego czasu, więc polecimy sobie na przykład do Wierzbowej Zatoczki. Tutaj mamy taki ogród. Zobaczymy, czy na przykład tam będą jakieś truskawki. E, zjemy je sobie i zobaczymy, czy z tego chłopca zrobi się dziewczynka. Ok, jesteśmy na miejscu i tutaj jest taki ogródek. Zobaczymy, czy tutaj jest to. I moi drodzy, ogólnie to będzie tak, że... O, mamy truskawki, dobra, chodź tu. Ogólnie u was to może być w zupełnie innym miejscu, ponieważ system jakby tych... Czy macie, gdzie macie owoce i warzywa, jest totalnie losowy, więc wy możecie tutaj mieć kompletnie inne rzeczy. Nawet jak tutaj to jest łyse, to ja to, słuchajcie, mogę zhakować, bo chyba mam taki kod, czy tam takiego moda, no ale wiecie, on w ogóle nie wpływa, więc ustawimy sobie stan wzrostu taki i wygenerujemy sobie owoce, tak? Taki mały hak, słuchajcie, na potrzeby odcinka. Ok, zebraliśmy dziesięć truskawek, więc w tym momencie, słuchajcie, lecimy do domku. Zjemy sobie truskawki, posłuchamy sobie muzyki i zobaczymy, co się stanie. Będę jej kazał zjeść około trzy truskawki, no powiedzmy, że tyle wystarczy. I teraz będziemy sobie słuchać popu, z tego co pamiętam, tak, no mi się jakoś to, powiem wam szczerze, ciągle myli. I w tym momencie leci nam pop. Zjemy sobie jeszcze, słuchajcie, na dodatek jedną truskawkę i zobaczymy, czy teraz, teraz z tego chłopczyka zrobiła nam się dziewczynka. Dokładnie, moi drodzy, jak widzicie, ten system działa. E, także nawet jakby nie posiadając tego moda, możecie, możecie sobie po prostu tutaj mieć taką pewność, że na pewno ta płeć będzie się zmieniać. Ja wam tutaj pokazuję, żeby mieć od razu dowód na to, że to się zmienia, że ta płeć się zmienia. Ok, pozwoliłem mojej simce urodzić to dziecko, żeby ono właśnie już było, a my teraz zajmiemy się tym systemem jakby wpływania na ilość dziecka. Klikamy sobie na tą ikonkę, gdzie mamy naszą aspirację i wchodzimy sobie do sklepu. Filtrujemy sobie na cechy i za około, z tego co pamiętam, trzy tysiące punktów aspiracji powinna być taka cecha jak płodna, płodny. No właśnie, ja jestem ślepy, totalnie. Płodni simowie z większą łatwością starają się o dziecko i mają większą szansę na bliźnięta lub trojaczki. I jeśli my sobie to kupimy, no niestety nie mamy stuprocentowej, stuprocentowej pewności, że to nam na pewno zadziała. E, ale zawsze zwiększamy ten procent szansy na większą ilość dziecka, jeśli ktoś na przykład chce mieć właśnie bliźni-, bliźniaki albo trojaczki. Plus kolejny system, kolejny system znajduje się w cechach parceli, do, dokładnie w tym miejscu tutaj.
Istnieje taka cecha jak na linii mocy. To mieszkanie przepeł- przepełnia osobliwa, sprzyjająca płodności energia żywiołu ziemi. Często rodzą się tu bliźnięta. Weźmiemy sobie coś w tym stylu i teraz mamy, słuchajcie, naprawdę podwojone możliwości na ilość tego dziecka, słuchajcie. To jest tak naprawdę wszystko. Więc teraz z cechą płodna plus z cechą parceli e, na linii mocy postaramy się o dziecko i od razu też sobie zobaczymy, jaka będzie ilość tych wylosowanych dzieci, prawda? E, żeby też, tak jak mówię, no nie tracić tego czasu, ja po prostu sobie to podglądam w tym modzie, żeby no nie czekać na te porody i w ogóle. E, nasza simka jest w ciąży i teraz zobaczymy sobie od razu, czy wygląda to, no właśnie, jak widzicie, nosi w brzuchu dwóch chłopców. E, więc od razu nam jakby się podwoiły te szanse na większą ilość dzieci. Także tak to, moi drodzy, wygląda, jeśli chodzi o ten system wpływania na ilość i na em, płeć dziecka bez modów. Od razu sobie, słuchajcie, urodzimy te dzieci, żeby one też były. Niech będzie Dariusz i Jonasz. I mamy, słuchajcie, bliźniaki. A teraz wam pokażę system z modami. E, tak naprawdę podejrzewam, że tych modów może być troszeczkę więcej, e, które umożliwiają nam jakby kustomizację e, tej ciąży. Natomiast wydaje mi się, że najprostszym narzędziem jest po prostu M C Command Center. Jak widzicie, już wcześniej wam pokazałem. Mamy tutaj zakładkę ciąża i w tym momencie możemy sobie rozpoczno-, rozpocząć ciążę z kim tylko chcemy. Na przykład o, nawet widzicie bez, e, bez w ogóle poczynania tego. Możemy tu sobie na przykład wpisać, nie wiem, że chcemy trójkę mężczyzn i zero kobiet. Pamiętajcie, żeby wpisać zero zawsze, bo nam się wylosuje coś losowego, prawda, jak tutaj nic nie wpiszemy. I z, z, jak potwierdzimy, mamy napisane, że to jest trzech chłopców. W tym momencie możemy sobie zmienić partnera w trakcie, na przykład na, kurczę, no nie wiem, kogokolwiek, Mortimera, i możemy zatrzymać tą ciążę, możemy e, etap ciąży, możemy wywołać poród, zmienić trymestr. Tak naprawdę, słuchajcie, tu możemy określić znowu e, maksymalną, minimalną ilość ciąży. Także to jest ten system z modami. Ja lubię ten system, bardzo często go używam i wiem, że jest to trochę właśnie psucie zabawy, taka niespodzianka, no przestaje być niespodzianką, bo możemy to sobie dowolnie kustomizować, no ale jeśli ktoś ma, nie wiem, jakby fabułę sobie wymyśloną, ma taką potrzebę, no to jak najbardziej można sobie z tego, z tego systemu używać. No jeśli ktoś nie może mieć modów, nie chce mieć modów, to może właśnie sobie skorzystać z tego systemu. Jak widzicie, on działa, bo no nie wpływałem w ogóle na, na ilość czy na płeć tego dziecka, nie korzystając z modyfikacji. Także moi drodzy, najprawdopodobniej byłoby to na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam trochę wspomogłem, że was trochę wspomogłem i wasza rozgrywka teraz będzie jeszcze lepsza, ponieważ będziecie sobie mogli decydować o waszych dzieciach. Moi drodzy, to chyba tyle. W ogóle dzisiaj chyba mija rok od premiery yy, Życia Eko. Tak jakby nie wiem, czemu o tym mówię, tak po prostu, z ciekawostki. E, moi drodzy, ja kończę w sumie dzisiejszy ten odcinek.
I, i to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie, trzymajcie się, do usłyszenia, a my się widzimy kolejnym razem w kolejnych filmikach. Trzymajcie się i cześć!